Ej, witam ponownie na kanale. Tym razem Renault Trafic dwa tysiące siedemnasty rok. siedemnasty rok. Z silnikiem jeden sześć D C I. Bardzo mały przebieg. sześćdziesiąt tam, nie wiem, coś tysięcy. Zaraz zobaczymy. sześćdziesiąt pięć tysięcy. No i aha, jeszcze tu pokażę. To jest z filtrem cząstek stałych AdBlue dolewa się. No i co? I problem. Problem z czujnikiem tlenku azotu. I tak było jeżdżone. I okazało się, że masa osadów w filtrze cząstek stałych wyniosła czterdzieści siedem, tam osiem, także prawie czterdzieści osiem e, gram. Co spowodowało zapchanie filtra cząstek stałych. I teraz tak, już mamy go tutaj odkręcone od kolektora wydechowego tam. Czujniki temperatury mamy tu jeden odkręcony, tu mamy drugi odkręcony, tak? Tu był jeden, tu był drugi, tu mamy już sobie zdjęte czujnik ciśnienia różnicowego w filtrze cząstek stałych. Tutaj mamy odkręcony wtrysk AdBlue, który był tutaj przykręcony. Ten czujnik nie chciał, stawiał opór, więc go zostawiliśmy. Tutaj jest nazwany czujnik sonda tlenku azotu górna, tak zwana. Nie wiem czemu górna była tu w tym miejscu. O. Tutaj mamy z tyłu, w tej chwili już jest wykręcony, też się ładnie udało. Czujnik tlenku azotu numer dwa dolny, tak? Tu on idzie tu i tu on był sobie przykręcony, tak? Ładnie opaska obejma też jest odkręcona. Tam u góry, nie wiem czy mi się uda to ująć, jeszcze jest sonda lambda, ale ona nie zgłaszała żadnych problemów. Ta sonda na wydechu, więc jej tam chyba nie będziemy w ogóle ruszać. Filtr zostanie zregenerowany, bo jest zapchany i prawdopodobnie ta sonda tlenku azotu jest do wymiany. Nie mylić z sondą lambda, bo sonda lambda nie ma tylu Kabli. To jest osiem albo dziewięć kabli, ja nie pamiętam ile. Pokaż. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kabli to jest, tak, w tych sondach. Nie wiem jeszcze tylko, czy to jest taka sama tylna i przednia. No to muszę sobie sprawdzić za chwilkę. Tak to wygląda. I teraz będę wyciągał to, cały układ wydechowy. Na razie zrobię pauzę. Jak go będę miał na wierzchu, to jeszcze wtedy raz go pokażę. No i w tej chwili już mamy go wyjęte z tego trafika. Tak to wygląda. Pewnie tu się nic nie uda zobaczyć. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja to widzę, jest totalnie zaszmalcowane. Nie ma dziurek. Nie ma tych dziurek widać bardzo. Nawet. Są zabite. Nie, to się nie uda. Za słabe światło. Może lampą jak zaświecę? Tylko gdzie ja mam lampę? A tutaj wyciągam skrzynię biegów, bo sprzęgło wpadło w podłogę. W tej Megance trójce. O. Dobra. Też nic z tego nie będzie. No, uwierzcie mi na słowo, że ja to widzę. Jest zapchane totalnie. Także tak to wygląda. Uwaga. Jeden czujnik temperatury, z drugiej strony drugi czujnik temperatury tutaj. Czujniki różnicowe. Sonda tlenku azotu, wtrysk AdBlue, czujnik temperatury za filtrem cząstek stałych i dolny czy tylny, jak tam go zwał, w Renault w tym jest nazwany w komputerze jako dolny, ten jako górny czujnik tlenku azotu. Także tak to wygląda. Będzie regeneracja. To by było na tyle.